Hermann Göring, fanatyczny myśliwy, marzył o tym, by Puszczę Białowieską zamienić w germański pierwotny las. Aby to osiągnąć, Niemcy wysiedlili kilka tysięcy mieszkańców, burząc całe wsie i osady. Wielu z tych ludzi trafiło prosto do obozu w Oświęcimiu. Wszystko po to, by elita III Rzeszy mogła polować w scenerii swoich mitycznych wyobrażeń. Co więcej, w tych lasach miały znów biegać zwierzęta prehistoryczne, takie jak tur, który wyginął w 1627 roku. Dla Niemców to nie był problem. Bracia Heckowie, zoologowie wierzący w eugenikę, wybrali 15 ras bydła i rozpoczęli eksperymenty odtworzenia tura. W 1932 roku ogłosili narodziny nowego tura. Wkrótce powstało pierwsze stado, znane jako krowy Hitlera, które trafiło do Puszczy Rominickiej, a docelowo miało zamieszkać w Puszczy Białowieskiej, przekształconej w największy dziewiczy las Europy. Oczywiście tylko dla Niemców. Problem w tym, że te odtworzone zwierzęta były chorowite, miały kruche kości i kompletnie brakowało im cech prawdziwego tura. Eksperyment, który miał przywrócić germańską potęgę natury, okazał się tylko kolejną fantazją reżimu. Daj znać, co o tym sądzisz, subskrybuj, komentuj, bądź na bieżąco.